Widzę, dzisiaj zagram sobie w Minecrafta na Crystal M C. Zostawcie lajka i suba. To jest dzisiaj już drugi odcinek. E, dzisiaj będę grał sam i nagrywał w sumie. Wchodzimy sobie na Crystal M C. Ban mi się skończył, bo miałem za triggerbota, za... No miałem po prostu cheaty, latałem sobie na triggerbocie, wszystko. I no, na nukerze. Aha, jeszcze mam dziesięć godzin, no to jednak nie idziemy na Crystal M C, jednak idziemy na revex kropka p l, no bo kurde no. Jutro mi się, dzisiaj mi się tam wieczorem kończy ban. Nie, no tak, o gdzieś o dwudziestej gdzieś mi się kończy ban. Idziemy sobie w takim razie jednak na revex kropka p l i będziemy sobie grali w duelsy, na pewno to wiem. O chwila. To jest bariera? To jest border. Dobra, idziemy sobie na duelsy. Chyba, tak, to jest chyba tylko ten tryb, nie sprawdzałem. O. Mace, jesteś? Nie ma. Pójdę sobie. Nie wiem, na co pójdziemy? Co to? Ej. Lekcja pokory. Lekcja pokory. Podaj D C. Będziemy mieli z kim grać. D C. Aha. Dobra, y, dołączam do niego do party. Nemos. Idę są Nemos. Hona duelka. Chodź, no hona Nemoska. Chodź no. O, jest. Chcę go bić. Easy z tobą. Kastratku. O nie, o nie, o nie, o nie. Wycykujemy się. Co to jest? Rózga to jest. To jest jakieś gówno. Nie rózga. To jest kupa anarchii. Ludzie.
Typie. Co ty próbujesz? Chłop mi inne nosa próbuje zrobić. Chłopie, nie ze mną. Nie ze mną takie rzeczy. Daj się przygotować. Typie, typie, mam jeszcze drugą wodę. Nic mi nie, nic mi nie zrobisz. Dobra, woda, pozdro. Nie no, on mnie rozwali. Dobra, lobby wpisujemy. A nie mam co z nim grać. Jeszcze tu lawę wyleję, bo... Bo co? Nara. Żegnał. Ej, no kurde! Dasz mi spokój? Dobra. Gdzieś to mam. Kurde. Nie. Kurde, niech ten śmieć mi da się zabić, no. Tu rozklepiemy. No i dobra, zabił mnie. I bardzo się z tego powodu cieszę. Nie idę już z tą lekcją pokory. Idziemy na akt. Nie ma spier... Ale nie idę nigdzie z tobą. A tutaj jest one shot? E, O P. O P. Oj, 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 oj. Lekkie kłopoty. Nie, zabił mnie. Dobra, widzę. To był taki szybki odcinek. Na dzisiaj to już koniec. To był, widzę, taki szybki odcinek. Na dzisiaj to już koniec. Jutro też może będzie odcinek. Postaram się wam zrobić, więc nara.